Identyfikator podmiotu S C P P L zero trzydzieści. Klasa podmiotu Euclid. Specjalne czynności przechowawcze. S C P P L zero trzydzieści egzystuje obecnie w przechowalni wydzielonej na terenie sektora biologicznego jedenastego, strefy siódmej. Podłoże przechowalni stanowi ziemia, w którą w większości obsiano trawą i w której zasadzono trzy słoneczniki, dwa średniej wielkości dęby, dziesięć krzewinek borówki czarnej, dwadzieścia niezapominajek błotnych i jeden krzew róży, a także zasiano jeden hektar pszenicy. W przechowalni symuluje się zmianę pór roku, uwzględniając losowy opady deszczu i śniegu oraz zmienne warunki atmosferyczne. Nie wymaga się symulowania cyklu dnia i nocy, gdyż instynkt podmiotu odróżnia je samoczynnie. Ze względu na uzasadnione przypuszczenia przemawiające za pasywną naturą podmiotu, nie wymaga się stałego nadzoru, a jedynie kontrolne, wykonywane, pomijając okoliczności wyjątkowe, raz w miesiącu czynności konserwacyjne. Dostęp do podmiotu przysługuje członkom personelu naukowego posiadającym trzeci lub wyższy poziom upoważnienia, zaznajomionym z dotychczasową historią manifestacji obiektu. Konfrontacji dokonać można tylko o północy, gdyż wówczas podmiot rozpoczyna trwającą średnio sześć godzin manifestację. W sprzyjających warunkach, zazwyczaj gdy panuje przymrozek, z S C P P L zero trzydzieści można nawiązać kontakt werbalny. Na chwilę obecną przyjęto, iż zabezpieczony S C P P L zero trzydzieści nie powinien wytworzyć S C P P L zero trzydzieści jeden. Gdyby tak się jednak stało, należy przekazać odpowiednią informację kierownikowi badań, doktorowi S K Landowskiemu, ewakuować cały sektor, a także wprowadzić w życie pierwszą serię zaawansowanych procedur ochronnych dotyczących placówki. W razie niedyspozycji doktora bezzwłocznie powiadomić należy nadzorcę sektora bądź członka personelu badawczego posiadającego czwarty lub piąty poziom upoważnienia. Opis. S C P P L zero trzydzieści to chochoł, wysoki na około dwa metry. Podmiot w całości składa się ze słomy, której nie można od niego oderwać. Jego sylwetka jest smukła i podłużna. Posiada ręce, uwidocznione tylko podczas korzystania z nich, oraz nogi, widoczny tylko zarys podczas poruszania się. Konfrontujące z obiektem osoby, jak również członkowie personelu przechodzący tylko obok jego przechowalni, wielokrotnie wspominali o odczuwaniu silnego niepokoju, który jednak nawet po upływie kilku godzin spędzonych w pobliżu S C P P L zero trzydzieści nie przeradzał się w paniczny strach, ani nie wprawiał w stany mogące zagrozić zdrowiu psychicznemu. Podmiot zdaje się także fascynować konfrontujących z nim członków personelu badawczego bądź klasy D, choć po konfrontacji nie potrafią określić, na czym konkretnie ów fascynacja polegała.
Charakterystyka ogólna. S C P P L zero trzydzieści cechuje przede wszystkim anomalna zdolność, nazywaną oddziaływaniem totalnym, przewidywania losów wybranego narodu, bądź decydowania o nich. Badania nad tym zagadnieniem wciąż trwają. Podmiot posiada rozległą, szczątkową wiedzę na temat historii wszystkich państw, cywilizacji i społeczeństw świata, istniejących zarówno w przeszłości, wliczając państwa uznawane za mityczne, jak i obecnie. Wysnuto przypuszczenie, iż zna również przyszłość poszczególnych krajów, jednak swoimi proroctwami nie chce się podzielić. Po serii wstępnych eksperymentów, przeprowadzonych miesiąc od pozyskania, a także dzięki sporządzeniu wczesnego profilu behawioralnego uwzględniającego pierwszą i drugą manifestację, doktor H T Wodnicki przedstawił dokument stanowiący suplement do opisu zdolności totalnej. Wynika z niego, iż S C P P L zero trzydzieści może decydować o upadku pomniejszych struktur, tak zwane oddziaływanie lokalne, jak na przykład zakład cukierniczy, piekarnia czy firma budowlana, jednak musi być przy ich upadku obecny. Cytując późniejsze zeznania samego podmiotu. Bieg wydarzeń decyduje sam o sobie. Tkwiąca we mnie niezdefiniowana siła pełni jedynie funkcję pośredniczącego wykonawcy, choć nie zawsze jest potrzebna, ale gdy jest, nie istnieje druga tak potężna, by była w stanie ją powstrzymać. Dalsze przesłuchania ujawniły istnienie S C P P L zero trzydzieści jeden. Jest to, zgodnie z relacjami podmiotu, sznur, który wypełza z mojego wnętrza podczas upadku i pozostaje na zgliszczach, co sugeruje, iż jego pojawienie się towarzyszy aktywnemu oddziaływaniu totalnemu, bądź, co ustalono w przesłuchaniu zero trzydzieści, lokalnemu. Obecnie panuje przekonanie, iż pojawienie się S C P P L zero trzydzieści jeden może być równoznaczne z powstaniem zagrożenia będącego w stanie położyć kres istnieniu Fundacji S C P. Podczas comiesięcznych konserwacji należy wobec tego dokładnie sprawdzać przechowalnię obiektu pod kątem wystopienia artefaktu. Późniejsze obserwacje pozwoliły wyodrębnić jeszcze jeden typ oddziaływania, szczegółowe, opisane w charakterystyce manifestacji i nieskutkujące pojawieniem się S C P P L zero trzydzieści jeden. Potwierdzono uczestnictwo podmiotu przy co najmniej pięciuset ważnych wydarzeniach historycznych. Poniżej przedstawiono pięć wybranych. Upadek Atlantydy. Podmiot wskazał z dokładnością do minuty współrzędne geograficzne miejsca, w którym zespół badawczy Fundacji odnalazł ruiny krainy. Upadek Cesarstwa Zachodniorzymskiego. Podmiot wskazał miejsce pochówku Attyli. Obok czaszki wodza znaleziono S C P P L zero trzydzieści jeden. Podpisanie traktatu decydującego o trzecim rozbiorze Polski. Podmiot wskazał lokalizację doskonale zachowanego traktatu. Dokument owinięty był S C P P L zero trzydzieści jeden.
Uzyskanie przez Polskę niepodległości w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym. Podmiot stwierdził, iż w trumnie marszałka Piłsudskiego znajduje się S C P P L zero trzydzieści jeden, co okazało się prawdą. Obecnie wydarzenie to stwarza problemy interpretacyjne, gdyż nie było równoznaczne z upadkiem kraju, a jego ponownym powstaniem. Próby wyjaśnienia podjął sam podmiot, stwierdzając: upadek może mieć charakter długofalowy, a rozpoczyna się już w samym społeczeństwie. Może pozostawać niewidoczny przez wieki, a jednak trwać, toczyć naród jak choroba, aż do momentu przejęcia kontroli absolutnej. Upadek przemyka nawet za plecami odrodzenia. Posiada znakomity kamuflaż. Doprawdy śmiem pokusić się o stwierdzenie, iż doskonalszy i bardziej podstępny nie istnieje. Upadek trzeciej Rzeszy Niemieckiej. Charakterystyka manifestacji. Podmiot w fazie spoczynku, to jest od świtu do północy, stoi nieruchomo nad rosnącym w przechowalni krzewem róży. O północy następuje przejście w fazę aktywną. S C P P L zero trzydzieści przemieszcza się w stronę jednej z pozostałych roślin. Gdy znajdzie się wystarczająco blisko, rozpoczęta zostaje manifestacja. Podmiot manipuluje rozwojem wybranej rośliny, może stymulować jej wzrost, zdecydować o wydaniu owoców, przekwitnięciu bądź zwiędnięciu. Oddziaływanie szczegółowe. Manifestacji zawsze towarzyszy muzyka wydobywająca się z nieznanego źródła. Przez konfrontujących opisywana jest jako wiejska gra na skrzypcach lub bardziej oględnie muzyka charakterystyczna dla polskiego folkloru z wyraźną dominacją skrzypiec. Próby zarejestrowania towarzyszących manifestacji dźwięków zakończyły się niepowodzeniem. Rejestrowane są tylko odgłosy otoczenia. Po upływie średnio sześciu godzin, ściślej po nastaniu świtu, S C P P L zero trzydzieści powraca do fazy spoczynku. Wyjątek stanowią sytuacje, w których podmiot instynktownie wyczuwa, iż poza obrębem jego przechowalni powstał przymrozek. Wówczas zaczyna snuć się między kłosami pszenicy i można nawiązać z nim kontakt werbalny. Równoległa symulacja przymrozków w przechowalni jest opcjonalna, gdyż S C P P L zero trzydzieści potrafi odróżnić przymrozek wytworzony sztucznie od prawdziwego. Próbki roślin podlegających oddziaływaniu podmiotu przebadano dwukrotnie. W ich budowie, zarówno fizycznej, jak i obrazie mikroskopowym, nie stwierdzono odstępstw od normy. Wartym wzmianki jest także fakt odradzania się nawet zwiędłych roślin rosnących na terenie przechowalni S C P P L zero trzydzieści. Nie wiadomo, czy ma to jakiś związek z jego oddziaływaniem. Pozyskanie. S C P P L zero trzydzieści pozyskany został siódmego stycznia tysiąc dziewięćsetnego roku po sprawdzeniu doniesień o kultywowaniu wszechmogącego Boga urodzaju przez mieszkańców wsi.
Polska. Na miejsce wysłano grupę agentów dowodzoną przez agenta Ignacego W. Grupa zjawiła się na miejscu o północy, akurat w chwili, gdy otoczony kręgiem wieśniaków podmiot dokonywał wskrzeszenia krzewu róży. Pozyskanie przebiegło bez problemów. Świadkom manifestacji zaaplikowano preparaty amnezyjne klasy B. Agentowi Ignacemu W. powierzono zadanie nadzorowania podmiotu przez pierwsze miesiące po jego zabezpieczeniu, co wkrótce poskutkowało incydentem P L zero trzydzieści na jeden. Incydent P L zero trzydzieści na jeden. Agent Ignacy W., będący świadkiem wielokrotnych manifestacji S C P P L zero trzydzieści, potajemnie napisał, a następnie opublikował dramat inspirowany przebytymi konfrontacjami. W pierwotnej wersji utworu, w cenie finałowej, agent dokładnie opisał manifestację, używając fachowego języka i skupiając się przede wszystkim na jak najwierniejszym oddaniu anomalnego oddziaływania S C P P L zero trzydzieści na otoczenie. Kilka godzin przed wystawieniem sztuki treść dramatu udało się fundacji ocenzurować i zmodyfikować, zaś nieszkodliwe wypowiadane przez podmiot kwestie poddano ugwarowieniu. Prapremierę przesunięto, a do odegrania głównych ról wyznaczono odpowiednich członków personelu klasy D. Poproszony o usprawiedliwienie swojego postępowania, agent Ignacy W. odpowiedział: To było po prostu coś niesamowitego. Nigdy jeszcze nie ogarnęła mnie równie głęboka świadomość. Musiałem się tym uczuciem podzielić. To pierwszy i jedyny odnotowany przypadek tak silnego wpływu fascynacji podmiotem na działania konfrontującego. Agentowi Ignacemu W. zaaplikowano preparat amnezyjny klasy A. Kontynuował życie jako artysta. Jeden z jego obrazów przedstawia grupową manifestację S C P P L zero trzydzieści, choć przeprowadzone dotychczas badania nie potwierdzają istnienia więcej niż jednego podmiotu. Sam S C P P L zero trzydzieści takiej możliwości jednak nie wykluczył. S C P P L zero trzydzieści to podmiot niesłychanie paradoksalny. Z jednej strony można odnieść wrażenie, że zasługuje na sklasyfikowanie jako bezpieczny, bo zasadniczo spokojnie przesiaduje w swojej przechowalni i bawi się w ogrodnika. Z drugiej jednak pojawienie się S C P P L zero trzydzieści jeden zwiastuje nieuchronny upadek fundacji, zaś samego faktu nastąpienia takowego nie da się później zapewne uniknąć. Trudno zatem stwierdzić, czy S C P P L zero trzydzieści należy traktować jak strażnika, czy kata. Doktor F L Poznowski. Kiedyś trzeba go będzie zaprosić na pogawędkę z P L zero dwadzieścia siedem. Mają całkiem sporo wspólnego. Doktor S K Landowski.